Policja już się przywaliła. Co tu jest ciekawego? Sprinty. Zaczyna się na autostradzie, więc albo dużo stracimy, albo dużo wypracujemy Murcielago. Co jeszcze? Clio. O, proszę bardzo, jak Clio. I Punto. No. To jest właśnie to, kiedy pada. Przeciwnik zostawia za sobą taką chmarę gęstego dymu, że nic nie widać. A więc zamiast wypracowywać sobie przewagę, to wypracowałem sobie zajebistą stratę. I to jeszcze Punciak tak ciśnie. I nie ma zamiaru zwalniać. On wcale nie wygląda, że chciał zwalniać. Się posłużę spowolnieniem, bo trzeba gnojka dogonić, ale nie w ten sposób. O tak. O, a, twarde szyby mają. Chyba przewidzieli to, że będą się ludzie wbijać na stację autobusową. No, kasowanie łamacza pościgu nie przyspiesza. Tak samo jak nie przyspiesza kasowanie przystanków autobusowych. Ups.
Attention City District. We've received a complaint about speeding vehicles.
Za szybko wszedłem w ten zakręt.
Together heading eastbound through Little Italy. Can I get some units to head up?
Little Italy. Fajna dzielnica, nie przypomina mi to Włoch.
Attempting to get a better description of the vehicle for you. Stand by for update.
I'm nearby. I'll take the call for you.
Ciśnij, ciśnij, Boże święty. Policja już tam była. Znowu.
Hey, it's Mia. I heard about Razor's bribes. No one's buying it. People are starting to back off. On top of that, I got a contact with the city that just dropped your heat. As far as the cops are concerned, you're off their list for now. It should give you some breathing room.
O!
Get back out there and smoke out that blacklist.
Proszę. Proszę, szkoda, że się nie odwalili na serio. Znowu zaczynam na autostradzie.
Całe nitro. Teraz na autostradzie sobie wypracujemy przewagę, a nie ją stracimy. Dupek. O tak, tak macie jeździć wszyscy. I znowu durny Lexus śmie jechać szybciej ode mnie. <laughs> No proszę. Zapieprzę. Jakie to durne. Chociaż dobra, gdyby to było jakieś inne Porsche, Lamborghini albo nie wiem, ale bez przesady. Nie durny Lexus. Brawo! To z pewnością pomoże mi go dogonić. O tak, mam cię. Po raz kolejny przez ten durny skrót jedziemy. Takie monotonne te trasy, w kółko jeździmy po tym samym otoczeniu, no. Ten dupek nie odpuści, no. Pod tym względem żałuję, że Most Wanted to nie jest Carbon czy Pro Street. Tam już był podział porządny pojazdów na klasy i żaden głupi Lexus nie był w stanie pokonać Porsche. Choćby nie wiem co. Jeszcze jeden zakręt głupi. Znaczy dwa. O tak. To z pewnością pomogło mi w wygraniu tego wyścigu, a raczej jego przegraniu, bo zaraz tak się właśnie stanie. Mocno wkurza mnie ten etap.
Nic nie idzie tak, jak powinno. Teraz jeszcze by się przydał dzwon. I Lexus ciśnie za mną. Szmaciarz. Sprint załatwiony, wszystkie sprinty załatwione. Zostały raz, dwa, trzy bramki. Próba prędkości. Jeśli próba prędkości ma wyglądać w ten sam sposób, to się chyba zastrzelę. A. Jestem pierwszy, ale mam straty. Już nie jestem pierwszy. Olewamy skrót. Bo krzaczki spowalniają. Słońce. Jeśli się... No. Właśnie. Jeśli się nie zaliczy dzwonu, to można skorzystać ze skrótu. A jeśli ma się zamiar rozwijać, to lepiej go olać. W ten sposób jeżdżąc na pewno nie wygram tego wyścigu. O tak, wywinęło Porszaka. Bo jeszcze Subaru chciało zaliczyć wtopy. No właśnie. Jeszcze by trochę i by pociągnęło mnie razem z tą swoją wtopą. Czasem ta gumowość sztucznej inteligencji się przydaje. Chociaż w większości przypadków jedynie przeszkadza. Dobra, mamy z głowy. Ło, przestraszyłem się przez chwilę, bo spadłem na drugą pozycję. Dobra. Co my tu mamy? Zaliczone wszystko. Wracamy do kryjówki, bo się policja odezwała i nie mamy nitro. A trzeba by odhaczyć radary.
255, 230, 255 na autostradzie. Luzik. Nie, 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 ja się wycofam. O właśnie, bo tutaj jest prosta, tam trzeba było jechać przez tunele. Pod stadionem. No chyba, że ten radar tam będzie postawiony. Ale wątpię. Zobaczymy, czy uda się bez nitro. Chyba się uda. Tak, uda się bez nitro. No problem. Nie imprezy, tylko kamienie milowe, kochany. 230. Gdzie to 230? W mieście. Tu się przyda nitro. O tak. O tak. Tak należy pokonywać kamienie milowe. Wpierdalając się w samochody. Tak, tak. Ja wiem, jak unikać blokad. 180. Na krętej drodze, super. To może być ciekawe. Tym razem oczywiście nie przez skrót. Jest. Spokojnie, 200. Równiuśkie. I do kryjówki.